Zabierz ją gdziekolwiek, byle nie w miejsca, gdzie
Pom, pom, pom.
nasze rodziło się,
Pom, pom, pom.
nasze spełniało się, nie patrzę, nie chcę.
Pom.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
A, świąteczny odcinek!
Jingle bell,
Last Christmas
Jingle
jingle
bell
bell, jingle all
all
jingles all the
the way.
the way.
way.
Mamy tam płatki śniegu. O Jezu, jak pada śnieg. Jak fajnie, jak nie będzie śniegu, to będzie lipa.
No.
<laughs> Najpierw nauczmy wymawiać nazwę waszego zespołu. Like a Virgin.
Virgin. Hey!
Żeby nikt nie miał wątpliwości. Moi drodzy, po 10 latach powrót.
Tak, i po 10 kilogramach mniej.
Co widać?
Czy Virgin wraca rzeczywiście w oryginalnym składzie?
Wraca w oryginalnym składzie, z takim zamysłem, żeby też grać tak jak zaczął, czyli mocno, ale bardzo tak nośnie i z ładnymi melodiami. Już miałeś okazję przesłuchać jako jeden właściwie no, z nielicznych.
No właśnie, tak?
Tak.
No.
A ty nawet nie wiesz!
O!
Wczoraj dostałem,
Znaczy się, to
Tak?
no.
jest pierwszy człowiek nie z branży, który znalazł.
Tak. Tak.
I jak?
Zajebiście.
Mega.
Ale martwi mnie jedno.
Mówi.
Dlaczego jest tylko 6 nowych utworów?
7 właściwie. Wiesz co, bo znaczy, z mojej perspektywy to wygląda mniej więcej w ten sposób. Ja wyciszyłam.
Weź.
Przepraszam, to chyba mój włączyłem po ostatnim wywiadzie, jakbyś mógł znaleźć go i wyłączyć.
Z mojej perspektywy wygląda to w ten sposób, że od jakiegoś czasu mi przy moich projektach solowych wmawiano, że muzyka rockowa już nie żyje, że nie ma zapotrzebowania na nią, że tylko pop się sprzedaje i w ogóle fani rocka już dawno poszli w niepamięć. Więc ja w to w ogóle nie wierzę. Natomiast oczywiście jest dużo niedowiarków. Ja myślę, że te 7 piosenek jest po to, żeby sprawdzić, a mnie utwierdzić w przekonaniu, że tak wcale nie jest. A my mamy mnóstwo utworów, które z przyjemnością wydamy nawet za kilka miesięcy, jeżeli te się sprawdzą. Jako normalna, regularna płyta, no już z kilkunastoma utworami, chociaż tak naprawdę ja nie uważam, żeby 7 to było mało.
Tak, a... No właśnie, w ogóle tak utarła się dziwna opinia, żeby nowa płyta to musi być 10 czy 12 utworów. No czemu? My uważamy, i tak zresztą nam wyszło, że zagraliśmy 7 z piosenek, które uwielbiamy, kochamy, którym jesteśmy pewni, które chcemy nagrać, nagraliśmy i okej.
Nie, nie, ja nie mówię, że się utarło, nie utarło, po prostu te utwory dały mi wielką przyjemność, chciałbym więcej przyjemności.
No to już niedługo.
No wiem, wiem. Ja wiem, mam nadzieję, że wszyscy będą chcieli więcej tej przyjemności, bo wtedy my będziemy mieli jakby motor do działania i też dowody na to, żeby móc, wiesz, stworzyć i wydać kolejną płytę. Tak jak mówię, no mamy ich bardzo dużo tych piosenek, więc spoko.
Tak.
Cofnijmy się o 10 lat, na sekundę chociaż.
Dobra.
Wow.
Dlaczego się rozstaliście?
Tak jak wspominaliśmy już nieraz, to pytanie oczywiście pada często. No wiadomo, że się małżeństwa nie rozwodzą, że jest dobrze, tylko że jest chujowo.
A sorry, to nie ten program.
Możesz, nie.
A, no to, że jest chujowo. Ale prawda jest taka, ja sobie teraz ostatnio nawet rozmawialiśmy o tym, że gdybyśmy o to, cośmy się w cudzysłowie pokłócili, czy w ogóle teraz, gdyby ta sytuacja nastąpiła, to tak naprawdę to by były 2 sekundy, porozmawialibyśmy, było po zawodach.
Słowie.
A wcześniej to troszeczkę inne sytuacje w głowie były, a dodatkowo słuchaliśmy się, albo przynajmniej wpływ na nas miały osoby trzecie, mówię naszym menadżerze. No i tak wszystko składając do kupy, no wyszło jak wyszło.
Składając do kupy, byliśmy młodym zespołem, który jeszcze nie umiał sobie radzić z różnymi problemami, które polegały na jakimś tam przerośniętym ego. Poza tym byliśmy młodym zespołem, który nie umiał odseparować się od, wiesz, od wpływu osób trzecich, na przykład menadżera, który nas buntował przeciwko sobie. I tak naprawdę, tak jak powiedział Tomek, co to teraz by nas spowodowało jeden dzień obrażenia się na siebie, wtedy rozwaliło zespół.
Najgłupsze pytanie z możliwych to pytanie na temat tytułu płyty, ale ja nie wiem, co oznacza ten tytuł płyty.
Nikt tego nie wie, nikt tego nie wie.
Czoni.
Ale możemy powiedzieć, ja pamiętam.
Nie! Tomek chce gadać o to, co wszystkim gada, żeby im zamknąć usta. Myśmy mieli taką głupotę, że to jesteśmy jacy?
Ciekawi, honorowi, otwarci, nietuzinkowi, inteligentni.
Skrót od Czoni.
Jest.
Tak, ale taka nie jest prawda wcale. Zespół Virgin od lat zawsze miał bardzo dziwne, kontrowersyjne tytuły, które po prostu nazywane były w innych językach, żeby nikt się nie pytał.
No ale jest kontynuacja, jest ostra, tak, jest ostro. No jeśli ktoś wcześniejsze przeanalizuje tytuły, to dojdzie do sedna.
Autorem muzyki jesteś ty, czy wspólnie?
Wspólnie. I właśnie to jest fajna rzecz, bo tak jak mówiłem, połączyła nas muzyka, no bo taka prawda. I jest jakby podstawową historią było to, jak mówię, żeśmy się w studiu zebrali i zaczęliśmy śpiewać i grać razem. I ta płyta po raz pierwszy, bo znaczy Doda zawsze była odpowiedzialna za teksty, ja byłem za muzykę, ale po raz pierwszy powstała zupełnie wspólnie. Jest totalnie mega, mogę powiedzieć, zespołową i tak samo jak Doda, jak i ja mamy równy w tym udział, z czego się bardzo cieszę i to mam nadzieję, że będzie słychać. I chciałbym, i to mówię zupełnie szczerze i otwarcie, i tobie też przy świadkach, chciałbym, żeby tak współpraca wyglądała na przyszłość też, bo to przynosi efekty. Ja czuję, że ta muzyka jest inaczej, że gdybym ja robił od początku do końca nową płytę Virgin, to nie byłaby tak dobra jak to, jak zrobiliśmy razem. I to mówię bez żadnej...
O Jezu, dzięki Tomuś.
Nie, ale tak po prostu uważam, że niestety w tekstach ci nie pomogę.
Kochany mój. <laughs> Dlaczego?
No przeklinam, nie Nie, no bez przesady.
Może będą bardziej weselsze.
No, największe przeboje mieliście, jak byliście razem, bez urazy, nie osobno. I znowu wracacie z cudowną płytą. No to co? Co takiego jest? Gdzie są te pierwiastki? Rozumiem, że te pierwiastki muszą się połączyć, wy razem, żeby to stworzyć? No bo bez urazy, ale w trakcie przez 10 lat nie było takich...
No ja miałam, nie daj się.
No dobra, miałaś, okej, ale z Virgin, a nie Virgin, mieliście dużo więcej. Co utwór to przebój.
Wiesz co, chyba to polega na tym, że ja nigdy nie chciałam być <clears throat> wokalistką solową.
I teraz...
Ja po prostu no, pociągnęłam dalej swoją karierę, bo no, stanęłam przed takim wyborem, a nie innym. Nie mogłam jakby obrazić siebie. Dobra, to ja teraz będę, bo, nie wiem, sprzedawać w sklepie.
Natomiast zawsze chciałam, to było moje marzenie, być frontmanką zespołu rockowego, więc może dlatego te przeboje powstawały, bo to było takie, wiesz, szczere, autentyczne i tak dalej. Natomiast <clears throat> no nie wiem, no i może, nie wiem, Tomek, co ty myślisz?
Znaczy ja w ogóle taką też mam dygresję, że a propos tych wcześniejszych rzeczy, to tak samo też teraz nam wyszło, że to jest bez żadnych kalkulacji zimnych. Naprawdę, nam wszystkie pierwsze trzy płyty, które zrobiliśmy, to nie było tak, że my siadamy, mówimy, o może tu zrobimy pod to radio, albo tu zrobimy pod tych fanów, albo może pod ten nurt. Wiesz, co chodzi? Tylko po prostu ta muzyka płynęła z nas. I tak samo było z tą płytą. Wiesz, bez zupełnej żadnych kalkulacji. I to, być może to jest też pomysł na to, żeby to było szczere, bo szczerość no, jest chyba najważniejsza w muzyce i to fani na pewno docenią.
Ale rzeczywiście teraz wystarczy po prostu zagrać coś na YouTubie i jakby to jest, no i to jest takie dziwne, no. Czymś innym się mierzę teraz, ja nie wiem, czy my znamy tą miarę po prostu, czy my nie jesteśmy za bardzo oldschoolowi tam, wiesz?
No ja na pewno już swoje lata mam właśnie.
Czy my nie jesteśmy za bardzo vintage?
Znaczy ty nie, ty to jesteś na czasie, ja to nawet nie wiem, o co chodzi tutaj.
Mhm.
To są kamery.
Tak, no wiem, tylko że nie wiem.
Wywiad. Będzie w internecie.
To są telefony, Tomek.
No.
Czego wam przez te 10 lat brakowało wzajemnie? Wiem, że prywatnie mieliście kontakt, ale zawodowo nie, nie do końca.
Mi brakowało, mogę powiedzieć ze swojej perspektywy, rozłożenia ciężaru presji. Bo jeżeli mamy zespół, to porażki i sukcesy, i problemy, i obowiązki dzielą się na naszą dwójkę, czy nawet więcej osób. Jak jestem solistką, jestem osobą, która jest po prostu Dodą, to wszystko jest na mojej głowie. Ale rzeczywiście przez te 10 lat tak się zaprogramowałam i tak się zdyscyplinowałam i taką jestem teraz maszyną, że jak wchodzę, to mnie nic nie przerasta, ja po prostu jak w czołg. Ale no, musiałam okupić to naprawdę wieloma stresami, bardzo ciężką pracą. Łatwiej jest, jak się jest razem. Dużo łatwiej.
No, ja się też dużo nauczyłem właśnie. Mi brakowało nawet ostatnio, to sam zauważyłem po sobie, takiego akcji-reakcji. Właśnie Doda dlatego też jest w tym miejscu, w którym jest i ja to bardzo szanuję i też bardzo się cieszę, że zespół Virgin właśnie się reaktywował też przez to, że jest akcja-reakcja. Czasami jest bardzo ciężko, bo Doda na przykład coś pisze do mnie i od razu to ma być w tym momencie. Mnie to na początku wkurwia, wiesz co chodzi, bo ten, ale z drugiej strony myślę, tak, ty, jak ja tego nie zrobię teraz, no to tak kiedyś będę musiał to zrobić, wiesz. I to mi się strasznie podoba, że jest taki, to nie chodzi, bo to nie jest, że ktoś tu komuś dryguje, tylko że ja mam inny na przykład sposób myślenia. Ja muszę sobie przemyśleć, muszę sobie zadzwonić do tego, tego.
Masz...
Ona, nie, no tutaj ma być, zrób to teraz, weź, zadzwoń. Mówię, no poczekam, przemyślę, ale co masz przemyśleć? No zadzwoń teraz, to się dowiesz. Mówię, no rzeczywiście, ty dzwonię, jest, wiem.
No mamy trochę inne temperamenty, prawda? No ja muszę rzeczywiście mieć już na teraz, bo mi szkoda czasu. Ja muszę, wiesz...
Aczkolwiek to mnie mega wnerwia i to są takie, wiesz, ale...
A mnie wnerwia, że on jest taki wolny znowu.
No właśnie, no to jest są no.
No musi myśleć, co to, o czym to myśleć, no.
Właśnie chciałem zapytać cechy, których u siebie nie lubicie wzajemnie.
Nie, ja lubię u niego wszystkie, tylko po prostu, no ja musiałam zaakceptować, dlatego jest moim przyjacielem, znamy się już 18 lat.
Ja bardzo szanuję Tomka to, że umie parkować, bardzo.
No tak.
Co umie robić?
Parkować.
Nie, no to jest w ogóle, ale też nie zdradzę, to bo ty nie lubisz bardzo. Ja bardzo lubię jeździć, ale rzeczywiście sytuacja była przekomiczna i myślałem, ale mam duże auto, nie to, żebym się chwalił. I chciałem zaparkować, ale było dosłownie na milimetr. On mówi, nie.
Na milimetr.
Mówię, tak. Mówię, no to weź parkuj, miałeś te. Ty wzięłaś i zaparkowała. Wiesz, co chodzi?
No bo ja, no tam.
Więc wiesz, no trochę tak, wiesz, duma.
<laughs> Trzeba sobie kupić samochód, który automatycznie parkuje. Doda, czy w Pitbullu, bo pierwszy singiel promujący płytę jest również soundtrackiem filmu Pitbull.
Pitbull.
Tak. Czy w kolejnej części Pitbulla wystąpisz właśnie dlatego, że pojawiłaś się w teatrze?
Tak.
Zobaczył cię reżyser?
Zobaczył mnie reżyser, zobaczyli mnie producenci tego filmu. Oni byli zaproszeni na premierę i inni też reżyserowie. Tam było właściwie cały światek filmowy i teatralny. I no, zaproponowano mi właśnie po tym spektaklu bardzo dużo ról. Między innymi właśnie w filmie Pitbull. No i on jakoś tak mi był najbliższy mojemu temperamentowi. Jeszcze wtedy nie było wiadomo, czy będę uniewinniona, czy nie będę uniewinniona, <laughs> więc chyba to nawet zaważyło, że będę taka autentyczna w tej postaci. Natomiast dzięki Bogu sąd sprawiedliwie ocenił obraz, który został tam przedstawiony, no i no, zostałam sprawa umorzona, jeżeli chodzi o atak na naszą prezenterkę. Agnieszko Badziak, Stara, Gwoźniak, Szulim. To jest, kurczę, skomplikowane. No tak, no dzięki właśnie, no byłeś w teatrze, no Tomek, powiedz, no.
No byłem i fajnie jest, bo ta rola jest też taka, jaka ty jesteś, nie? Ale troszeczkę jest tak przejaskrawiona. I chyba to jest najtrudniej zagrać jeszcze, wiesz, siebie, a oprócz tego dodać jeszcze tego jadu takiego. No ja się nieźle bawiłem i tak, ale zawsze chciałem się cię spytać i w sumie to teraz mogę, bo tak nie było okazji, nie wiem czemu. No kurde, ile tam jest tyle tego tekstu, no tak, przecież to dużo gadasz, nie? No ale kurde, ja bym, no nie wiem, no to jest coś niesamowitego, ile można w tej głowie zapamiętać i to jeszcze tak zagrać.
Strasznie. Ja też nie wiem, jak to się stało.
No to jest największy szacun, to jest...
Mózg to jest największa tajemnica, słuchajcie, ludzi. Naprawdę, to jest niesamowite. Ja dostałam 30 stron podaniowych tekstu, napisane takim językiem, że nie było żadnej jakiejś logicznego sposobu zapamiętania sekwencji. Więc to tylko i wyłącznie na pamięć się można było wykuć.
Czyli można powiedzieć, że jest kolejny plus, czyli po sytuacji z Agnieszką Szulim dostałaś propozycję udziału w Pitbullu.
Tak, i po teatrze, no.
To ale powinnaś wziąć udział w drugiej części, czyli w Niebezpieczne Kobiety.
Wiesz co, no trzecia część też będzie bardzo niebezpieczna. Nagrywamy ją na wiosnę, wchodzimy na plan i za rok będzie premiera, także chyba to będzie trzecia część kończąca sagę Pitbulla i ona będzie najniebezpieczniejsza ze wszystkich.
A propos niebezpiecznych kobiet, kiedyś była taka plotka, informacja, że starała się o pozwolenie na broń, to prawda?
Tak, mam ją.
Masz. Okej. Po co ci?
No słuchaj, no wiesz co, no ile jest stalkerów?
Nie trzeba daleko szukać.
No, masz broń prawdziwą w domu?
No nie no, plastikową różą.
Na wodę, no ale chodzisz ostatnio na wodę właśnie częściej, więc słyszę. <laughs>
Nie, tylko raz byłam.
Co zrobić, Tomku, aby piosenki, które się stworzyło, były odsłuchiwane 200 milionów razy?
A, to trzeba wejść w dziecięcy rynek. Opanowałem. Bardzo się cieszę, bo ja w ogóle bardzo kocham dzieci. My zresztą z Dodą bardzo pomagamy i często dla dzieciaków Fundacji Spełnionych Marzeń, której działamy, grywamy na oddziałach onkologicznych i stąd się wziął to w ogóle ten mój pomysł na robienie muzyki dziecięcej, bo po prostu lubię dzieci. Bo mam dobry kontakt, mam dobry przelot. Przez przypadek zacząłem tworzyć taką muzykę. No i się okazało, że zeszły rok właśnie taką sumę odtworzeń na YouTubie zdobyłem, czyli dzieciaki chcą i czują tą szczerość ode mnie. Jestem mega, że tak powiem, zadowolony, bo 200 milionów to jednak robi wrażenie i w tej części Europy chyba nikt mi nie podskoczy.
Tak, bardzo.
I chyba jest powód do dumy, bo jednak muzyka dla dzieci, no wiesz, to jest też taka pewna odskocznia, wiesz, w tym całym świecie, kiedy ja, wiesz, mogę sobie coś tam zrobić z dzieciakami, no jest to mega, ale mówię, przede wszystkim zainspirowała nas praca na onkologii w fundacji. Teraz też święta się zbliżają, też będziemy grali, zresztą gramy bardzo często. Ja w ogóle u nas w fundacji, u nas mówię, no bo tak czuję się prawie jak u siebie, zrobiłem ponad 200 koncertów z największymi gwiazdami w Polsce, to też jest mega, mega wynik.
Tak, Tomek jest inicjatorem w ogóle tych koncertów. On często jakby sam z siebie zaprasza wszystkie gwiazdy i namawia ich.
Tak, i stąd też się wzięło i widzę, że dzieciaki to chłoną i fajnie, no to jest moja taka odskocznia i bardzo się z tego cieszę, a wynik też robi swoje, no bo tak, no super, no.
Jak się nazywa pseudonim, pod którym piszesz?
Kundel. Kundel, przez Q jak Queen.
Kundel.
<laughs> Kundel Bury.
Doda, który zespół Tomka był dla ciebie nie do zniesienia?
<laughs> Znam odpowiedź.
Wideo.
<laughs> Dlaczego?
No bo bardzo by nieelegancko się zachowali, no obrażali mnie w piosence.
Ale nie ja.
No jak na to mogłeś pozwolić?
Wiesz co, nie wiedziałem o tym. I nie wiem, czy już rozmawialiśmy z Dodą, czy nie, ale sytuacja była tego typu, że podczas nagrań tam po prostu, kiedy ja już nie uczestniczyłem, sobie chłopaki podegrywali różne dziwne rzeczy i taka jest prawda, no jakby to nie ma żadnej, bez mojej wiedzy, to mogę...
Ale już mnie przeprosił Wojtek.
Tak.
Ostatnio nawet się spotkaliśmy.
Więc jakby sytuacja chyba też mi wspominał właśnie, że zobaczył ciebie i nie dostał.
Podaliśmy sobie ręce.
<laughs>
Nie dostał czego?
Nie, no tak z śmiechu mówię, że wszystko okej było.
<laughs> Nie jest tajemnicą, że wiele utworów, wiele tekstów powstało po jakichś tam osobistych przeżyciach. Jak to jest, kiedy się śpiewa utwory, chociażby o byłych związkach, o jakichś sytuacjach, czy będąc na scenie?
No nie, najgorzej jest w studiu. Jak Tomek siedzi i no masz coś, ja mówię, tak, już napisałam. <clears throat> Dobra, włączam.
To było dobre.
No ja tam cisnę, cisnę i widzę taki Tomka taka W słuchawkach taka, wiesz, mina taka, no, trochę kota strającego na pustyni.
Nieudawana. <laughs>
Nieudawana. Skończyłam tak. Jesteś pewna, że chcesz to zaśpiewać? Ja mówię, tak, tak, jestem, jestem.
Tak, tak było.
Mhm.
Zresztą...
Ale jesteś pewna, że chcemy to nagrać, wypuścić? Ja mówię, tak, Tomek, o co ci chodzi? No są raperki w Stanach, jeszcze gorzej śpiewają, gorsze rzeczy prawdziwe. Nie, no dobra, no nie, no, pff, no w sumie tak, no dobra.
<laughs> Ale słuchałeś, prawda? Sam powiesz, że te teksty rzeczywiście robią wrażenie.
Tak. No i wiem jedno.
I
Będziesz w każdym wywiadzie po wydaniu tej płyty, czyli już jesteś, bo wywiad jest nagrywany, tak, dużo wcześniej, będziesz pytana o to, co ja cię będę pytał, czyli o związki, bo każdy utwór chyba jest o byłym twoim związku.
będzie się mówiło.
No ale o czym ma być? O przyszłym, którego nie znam? Czy jakby o nie wiem, o tym, że rozbiłam kieliszek od szampana? No, piszę o tym, o rzeczach, które mnie najbardziej poruszyły. W sposób szczery i prawdziwy.
Jak trafiłaś na Slasha? Słyszałem tę historię, bardzo mi się podoba.
Slash na mnie trafił.
Czy ty finalnie poleciałaś na jego koncert?
Tak, zaprosił mnie do Las Vegas na reaktywację zespołu Guns N' Roses. Może my go zaprosimy na reaktywację Virgin.
O, no właśnie, ty.
Skoro słyszał już nasz pierwszy singiel, bardzo mu się podobał.
Widziałem SMS-a, potwierdzam.
Slash trafił na mnie, bo siedziałam pewnego dnia w swojej kuchni i zadzwonił po prostu. Powiedział, hey, it's Slash speaking. You know. To jest mój największy idol, gitarzysta, w którym się podkochiwałam, jak każda szanująca się nastolatka, fanka muzyki zespołu rockowego. Więc jeżeli po 20 latach, kiedy grałam już piosenki Gunsów na swoich koncertach, on usłyszał na YouTubie to, jak to śpiewam i zaprosił mnie do współpracy na swoim koncercie, no to to już było dla mnie kompletne spełnienie marzeń. Wiedziałam, że utrę nosa wszystkim wielkim znawcom rock'n'rolla w Polsce i że to będzie najpiękniejsza sytuacja w moim życiu, kiedy po prostu wyjdę i jeszcze specjalnie wyszłam w najbardziej cekinowej sukience, jaka była. Mówię, nie, właśnie nie wyjdę na rockowo, właśnie wyjdę najbardziej po dudowemu, jak to jest tylko możliwe, żeby jeszcze bardziej ich wszystkich wkurzyć, tych, wiesz, takich samozwańczych wyznawców muzy rockowej. I tylko słyszałam, jak tak się poszło po całej arenie Atlas Łódź, 30 tysięcy ludzi. O kurwa Doda, o kurwa Doda, o kurwa Doda. Ja pierdolę to ona, ja pierdolę to ona, ja pierdolę to ona. Mówię, hey bitches, it's me! A Slash mówi, a teraz przedstawiam wam najbardziej utalentowaną dziewczynę, jaką poznałem i tak dalej, i tak dalej. I mieliśmy okazję zaśpiewać razem. To było spełnienie moich marzeń. Szczególnie, że na próbie, kiedy graliśmy, on tak się, wiesz, spojrzał na mnie spod tego cylindra i cały czas tak machał ręką. Ja mówię, co on tak macha tą ręką? I podszedł do mnie i powiedział mi, wiesz co, ja gram na scenie kilkadziesiąt lat, jeszcze nikt nigdy nie śpiewał, nie miał tak mocnego głosu, żebym ja musiał, kurwa, moją gitarę podgłaszać. I I wtedy postanowiłam już nie wracać do popu. Postanowiłam, że już zostanę przy muzyce, z której się wywodzę, którą najbardziej kocham. I zrozumiałam, że ludzie, na których patrzę, czyli zespół Guns N' Roses, faceci, którzy są starsi od lotnictwa, oni dlatego się tak z tego cieszą i dlatego cały czas tak świetnie wyglądają i bije z nich ta radość, bo robią to, co kochają, a ja kocham rocka.
Ale pominęłaś jeden ważny szczegół, że to twoja przyjaciółka pomogła ci się skontaktować ze Slashem, a się Slashowi z tobą.
Tak, ona pokazała mu moją piosenkę na YouTubie, no. Znaczy moja fanka, teraz przyjaciółka. Wtedy ona, jego przyjaciółka, moja fanka pokazała mu, musisz zobaczyć, jak moja idolka Doda śpiewa twoją piosenkę.
Mhm. Co będzie kolejnym singlem? Ja już wiem, bo ja wybrałem i nieświadomie okazało się, że to jest właśnie ten...
Tak, słuchaj, on wiedział.
Tak? Tak?
No, czułem, że to jest to.
Proszę.
Następnym singlem będzie piosenka Kopiuj i wklej.
No i to też będzie się o tym mówić teraz.
Która mówi o...
Co za tekst tam też znów. Jedziesz, słuchaj.
<laughs>
Która mówi o! <laughs> Proszę.
No ty, no wiesz, o miłości, no co tam.
No jest ostro to.
No to jest najładniejsza ballada na naszej płycie, chyba jedyna ballada.
Tak.
Czy to jest ta, której zabrakło i dograliście, bo zorientowaliście się, że nie było ballady?
Nie, on, po prostu nasi producenci chcieli z niej zrobić trochę bardziej taki mocniejszy rockowy, taki tempo middle. Więc ja mówię, nie, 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 nie.
Tak, tak.
Zawsze musi być jedna płyta na podcięcie żył. I to jest właśnie idealna piosenka.
Piosenka.
I zresztą ona mi się też bardzo podoba, jedna z moich ulubionych.
No, myślę, że myśmy podobną piosenkę Dwie bajki, czy podobną w sensie tempa i wiesz, i też ckliwego tekstu, chociaż uważam, że Kopiuj wklej jest tutaj, przebija jednak, wiesz, pod względem tekstu totalnie, bo Dwie bajki troszeczkę był taki odlot, nie?
Nie, to był... No dobra, no ja miałam wtedy 20 lat.
No, a, no tak, tak, no.
To była piękna piosenka do gangstera.
Tak, tak, ale...
Jakiego gangstera?
<laughs>
Kiedyś o tym opowiem.
Kochałaś się w gangsterze.
On też się we mnie kochał.
Śpiewamy Kopiuj wklej. <laughs>
Właśnie, Tomek, ty nie masz gitary.
No nie mam gitary, no.
Kurde.
A gdybym wiedział, to bym...
A gdybym wiedział.
Właśnie.
A masz MP3, to włączymy tu, podkład.
Ale refren, może refren.
Podkładu też... Może...
No, ale macie MP3.
Zabierz ją gdziekolwiek, byle nie w miejsca, gdzie
Pom, pom, pom.
nasze rodziło się,
Pom, pom, pom.
nasze spełniało się, nie patrzę, nie chcę.
Pom. Pom.
Powiedz jej cokolwiek, byle nie słowa te,
Pom. Pom, pom, pom.
na których imię me
Pom, pom, pom.
miało wybrzmieć, zagłuszyłeś, zrobiłeś kopiuj wklej.
Pom. Pom, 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 pom.
Uwielbiam ten jest zajebisty, naprawdę. No dobra, to mamy odcinek świąteczny. Proszę bardzo, kamera dla was. Życzenia świąteczne.
Ojoj!
Życzymy Wam najfantastyczniejszego prezentu pod choinkę, czyli płyty Czoni, najnowszego zespołu Najnowszej płyty zespołu Virgin.
Ja bym chciał też taką niespodziankę, powiem szczerze no i co, i oprócz tego wiadomo, no wszystkiego najlepszego, zdrówka, zdrówka i żebyśmy jeszcze się kiedyś spotkali.
Na koncertach zapraszamy Was na naszą trasę koncertową, która na pewno zawita do Waszego miasta.
Właśnie.
Jak nie, to przyjeżdżacie do okolicznych.
A wszystko to znajdziecie oczywiście na naszym fanpage'u, na którego serdecznie zapraszamy.
A my jako Virgin życzymy Wam fantastycznych, dziewiczych wręcz przeżyć na Waszej drodze życia.
I oby jak najmniej Last Christmas w radio leciało.
Tak!
A ja akurat lubię.
Nie, do pożygu.
Nie, no wiesz.
Zadzwoń do Tomka, zadzwoń do Tomka, zadzwoń do Tomka i daj na głośnik.
<laughs> A, oj, wiemy, co chcemy powiedzieć.
<laughs>
Ale wiesz czemu? Bo tak ja Slash też jest... Ja też bym się zesrał.
Tomku, już nie, bez względu na to, co powiesz, to już jest koniec teraz.
Wiem. Ale wiem, ale ja bym tej pani nie chciał...
Wyłączył telefon.
A no przecież mamy wywiad. Jest!
<laughs> Co tam leci?
I kto jest?
I don't know how to live without your love. I was born to make you happy.
I was born to make you happy.
No ja wiem, no właśnie. I powiem szczerze, też się...
A Britney też znam. Dam jej bursztyn.
No właśnie, ja chciałem o tym powiedzieć.
Wiem.
No, Doda się no...
Please take this umber. Oh my god, I love you! Boże, taką wstyd tam narobiłam siary takiej.
Ale to jest też, co się nauczyłem, to zawsze powtarza i zresztą bardzo mądrze, nigdy nikomu czegoś nie zazdrość. I rzeczywiście, ja się też od niej tego to nauczyłem i próbuję nie zazdrościć, próbuję bardziej kibicować. Ale kurwa, takiej zazdrościłem, że ona tak tam z Britney jest. Ja bym chociaż na nią mikrofon tak bym niósł, albo cokolwiek, podwiązki chociaż, albo coś. A to nic.
Co? To już dawno nie, nieprawda, jak ona już nie chodzi w tych podwiązkach.
No dobrze, no. Dla mnie...
Dziękuję, wszystkiego najlepszego na święta. Płateczki róż teraz będą lecieć tutaj na nas takie. Uuu.
Zabierz ją gdziekolwiek, byle nie w miejsca, gdzie nasze rodziło się, nasze spełniało się. Nie patrzę, nie chcę. Powiedz jej cokolwiek, byle nie słowa te, na których imię me.